Dzień dobry, witam Was serdecznie. Moja dzisiejsza stylóweczka chyba Wam mówi, jaki dziś dzień i co będziemy nagrywać. Wprawdzie muszę się Wam do czegoś przyznać, że my wczoraj z Blanią, wczoraj, czyli szóstego grudnia, zaliczyłyśmy z Blanią wtopę i to była pierwsza nasza wtopa, od kiedy kręcimy nasze kalendarze i w tym roku, i w tamtym, bo do tej pory zdarzało się tak, że zawsze każdą paczuszkę otwierałyśmy w ten dzień, który jest jej dedykowany. Natomiast wczoraj Blania miała bardzo dużo różnych dziwnych zajęć, przez to ja też grała koncert. Ja później poszłam do pracy, wróciłam do domu chwilę po dwudziestej, Blania spała, więc ja przez chwilę próbowałam ustawić te wszystkie sprzęty i nagrać coś dla Was, ale okazało się to zbyt trudne dla mnie, więc też poszłam spać i, i obudziłam się dzisiaj. Też nie było łatwo, bo jest godzina prawie piętnasta, a my mieliśmy już powódź w kuchni, później ratowanie tej kuchni, potem jeszcze korzystając z chwilki dnia zrobiłam świąteczne iluminacje przed domem. Potem pijąc kawę pytam się męża, czy stać nas na te wszystkie świecidełka, ale mąż powiedział, że stać, więc się świeci i czekam, aż się ściemni, żebym mogła zobaczyć, co to ja wymodziłam. Ale w końcu nadszedł ten czas, że wszyscy są rozbudzeni, nie muszą niczego ratować i możemy otworzyć nasze grudniowe paczuszki. Szóstogrudniowe paczuszki, bo to bardzo ważne. Dzisiaj paczuszki mam dwie, bo jedna paczuszka jest od Eweliny, a druga paczuszka z kalendarza. No i tak próbowałam rozstrzygnąć, co pierwsze mam otworzyć, wiecie, i nie wiem. Blania, ty masz jakąś sugestię?
Otwieraj dwie na raz.
Nie, dwie na raz to się nie da. Nie, nie da się dwie na raz. Ta moja grudniowa paczuszka też dzisiaj, słuchajcie, o patrzcie, jaka się zrobiła sylwestrowa. Ta moja grudniowa paczuszka też dzisiaj jest taka, kurczę, ciężka. Ogromna. To co, może zacznę od kalendarzowej, bo ona jest taka bardziej napoczęta. Już widzę od razu, że jest tu jakiś zestawik. O, o kurka, blaszka. Dobra, najpierw wszystko powyciągam. Ale dzisiaj jest na bogato, ja się kręcę. Jakie to są dzisiaj cudne rzeczy. Ojejku. A, jak mi się buzia cieszy. Czekolada Toffee Cream. Uwielbiam. Serio, i to bez żadnej ściemy. Także bardzo, bardzo dziękuję. Chociaż z drugiej strony też, Ania, ja Ci bardzo dziękuję, że Ty nie, nie dajesz mi w tych paczkach tej góry słodyczy, bo ja w tamtym roku podchodziłam do tego prawie jak w ogóle do jakichś zadań z kalendarza, że te wszystkie słodycze trzeba było jeść, ile ja potem musiałam ćwiczyć, żeby sobie poradzić z tym, co mi po tym grudniu zostało, to nie wiem. Także czekoladka pyszka, dziękuję. Naklejeczki. I Ania też mi napisała, że to, co tutaj dostaję, słuchajcie, to, że to są naklejki. I one są po prostu przepiękne, wiecie, takie vintage'owe, przecudowne. Także trzy piękne naklejeczki z Mikołajem. Ja tak myślę, że ja chyba powinnam po prostu zacząć prowadzić swoje bujo znowu. O, i dzisiaj jest karteczka, jest zadanie. Ale zanim zadanie, to co Wam pokazać pierwsze? Czy to, co tu, czy to, co tu?
To może pokażę Wam tu, ale to jest wielkie. A jakie genialne. Słuchajcie, dostałam koralikowego Mikołaja. Pokażę może do tej kamery. Poka- Ten Mikołaj jest na podstawce, więc on stoi. Jest przeogromny w ogóle. To jest zestaw koralikowy. Cudowny. Obiecuję, że siedząc przy świątecznym stole będę jedną ręką wcinać sałatki, a drugą haftować Mikołaja. Jest przecudny. Ania, bardzo, bardzo dziękuję. Super. Ale to jeszcze nie wszystko, bo jeszcze mam przecudny magnesik. Zobaczcie, jaki piękny gnomik. No coś wspaniałego. Blania, szkoda, że teraz na razie musisz słuchać tych zachwytów, a nie możesz zobaczyć, co to jest. Ale jest naprawdę przepiękny. Cudo. Spójrzcie sami. Wspaniały. A zadanie bardzo mi się podoba. Zdecydowanie. Słuchajcie, jakie zadanie jest na dzisiaj. Rozpocznij świąteczny lub zimowy haft. Może to być ten z kalendarza adwentowego lub inny. Wybór należy do Ciebie. Wiesz, Ania, Ty i wiecie Wy wszyscy, że ja nie mam żadnego problemu z zaczynaniem, także gwarantuję, że jak dzisiaj wrócę z imprezki wieczorem, nawet będę miała taki pretekst, żeby za bardzo się nie przejadać i nie przepijać, bo idę dzisiaj na imieniny i będę haftować. Na pewno do świąt nie uda mi się zrobić tego Mikołaja, ale na pewno go zacznę. Bardzo, bardzo dziękuję. No to dobra. To jedną paczuszkę mamy za sobą. To teraz paczuszka od Eweliny. Tu w tej paczuszce coś grzechocze, słuchajcie. Ale za chorobę nie mam zielonego pojęcia, co tam jest. Ja jestem chyba takim trochę wrednym odbiorcą paczuszek. Przepraszam wszystkich odzyskiwaczy papieru za te brzydkie obchodzenie się z moimi. Boże, jaka piękna paczka. Jejku, jakie cudo. Zobaczcie, jak pięknie zapakowane. Wow. To już samo pudełko jest jak prezent. Jestem wrednym odbiorcą paczuszek, znaczy wrednym w takim e, kontekście, że ja mam takie nigdy niesprecyzowane, wiecie, potrzeby i oczekiwania i ja wolę, kiedy te paczuszki są niespodzianką. I myślę sobie, że Ewelina trochę mi podpowiedziała, co ona by chciała, a ja tak chyba nic jej nie podpowiedziałam. Ale dobra, koniec tego gadania. Czekajcie, bo to jeszcze to nie jest tak prosto otworzyć. Tu są jeszcze jakieś tasiemki. Boże, jakie to pudełko jest piękne. Nie, dzięki, Blania, już mam. Nie, słuchajcie, o, tu nie ma łatwo. Tasiemki są z każdej strony. Być może Ewelina bała się, że mogę chcieć podglądać tą paczuchę i chciała trochę mi to zadanie utrudnić. Hm.
Piękna karteczka. Droga Sysiu, niech te święta Bożego Narodzenia będą dla Ciebie i Twojej rodzinki czasem rodzinnym, radosnym i pełnym wyjątkowej atmosfery. Niech nie zabraknie Ci czasu na krzyżyki i koraliki oraz inne przyjemności. Ewelina, dziękuję. Piękna karteczka, bo jaka piękna gwiazdka. O, ja cię kręcę. Jejku, zrobiłaś mi taką piękną gwiazdkę, że ja teraz wstydzę ci, ci, wstydzę się tego, co ja ci zrobiłam. <laughs> Serio. Ale piękna. Boże, cudo. Pokażę do tej kamery, ale tak dlatego, żeby Blania to zobaczyła. Blania ma teraz taką minę. Coś pięknego. Wow. Boże, ja jestem takim szczęściarzem. Wiecie? Ja jestem po prostu największym, największym szczęściarzem życia. Serio. Herbatka. Jabłkowe olśnienie. Cudowna. Uwielbiam zimowe herbatki. Żebyście wy zawsze zobaczyli, co my z Blanką kminimy w kubkach z herbatą, to po prostu szok. Super, dziękuję. O raju, dwie przepiękne tkaniny, ale jaki cudny kolor. Wow. Piękny kaszel. Ale cudo. Coś wspaniałego. I tutaj jakaś taka błyszcząca. O, a to jest Lugana, ale też jest piękna. Już wiem, co na niej, słuchajcie, zrobię. Ja mam taki mm, zestaw od Dimensions z takimi... Kurczę, no nie wiem, jak to się nazywa. Takie, ale wiecie, że to nie są poduszeczki, tylko takie coś, nie wiem co. <laughs> Nie wiem co. I pomyślałam teraz, że to będzie po prostu idealne do tego. Boże, jak to będzie pięknie wyglądało. Aż się nie mogę doczekać, jak zacznę to robić. Cudo. Prześliczne. Wow. Że skąd wy bierzecie te piękne tkaniny? Pewnie zamawiacie może u Natalii na Ukrainie. Coś pięknego, ale śliczne, cudowne. Ale to jeszcze nie koniec. Tu jest jakaś zagadka. Myślę, że to jest tkaninka jakaś. Tak, tu jest zestaw tkanin świątecznych. Raju, ale cudo. Ojejku, jakie to piękne. Na świąteczne tyły do poduszeczek. Wow. Nie, no w ogóle szok. Dla mnie szok. Ojejku, i zawieszki z fruzełka. Ja ostatnio sobie miałam je kupić, ale ich nie kupiłam, bo kupiłam coś innego. Dziękuję, ale śliczne. Cudowne.
I zestaw pastelowych mul... Jejku. Cudo. Zaraz się rozpłaczę. O, i znaczniki z kotkami. <laughs> Ale świetne. Takich jeszcze nie widziałam. <laughs> Blania, zobacz. Wędrujące kotki. Ale cudo. O, i tu jest mulinka Weeks Dye Works. Boże, kochany. Mm. Jakie cuda. I do tego jeszcze zawieszki z kotami. O raju. Lampka z kotkiem. Kotek siedzący na księżycu. Boże, jakie cuda. Piękności. A tu przepiękny zestaw od Dimensions. Jejku. Jestem uff, wzruszona, poruszona. <laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć. Dziękuję. Coś wspaniałego. Bardzo, bardzo dziękuję. Nie wiem. Nie jestem w stanie powiedzieć wam tego, co się teraz we mnie dzieje. Dziękuję. Jeszcze raz bardzo dziękuję. I tym wszystkim, którzy tu przychodzą i mnie oglądają, bo dla mnie to też jest takie, wiecie, wzruszające, że, że to jest wasz czas, że moglibyście zrobić dziesiątki innych rzeczy, wybrać inne, nie wiem, pomysły na to, żeby spędzić ten czas, a tu przychodzicie, jesteście ze mną i bardzo wam dziękuję za to i moim dziewczynom, które obdarowały mnie tyloma cudnościami. Również bardzo dziękuję. Ania, Ewelina, po prostu jestem waszą dłużniczką do końca swojego życia. Dziękuję. Zrobiłyście ten dzień naprawdę mega, mega wyjątkowy. Dziękuję. Musiałyśmy zrobić chwilkę przerwy w nagrywaniu, bo nie wiem, nagromadziło się we mnie tyle przeróżnych emocji, takich fajnych, pozytywnych, że ja jakoś nie wiem, nie, nie byłam w stanie dalej nagrywać. Ale już jestem i tak naprawdę mamy dzisiaj siódmy dzień grudnia. Jak oglądałam filmiki dziś rano, to byłam u Magdy i pomyślałam, że to straszne, bo dziś już jest siódmy. Szybko to leci, bardzo szybko.
I pewnie niedługo się nawet nie spostrzeżemy, jak będzie koniec i to będzie bardzo, bardzo przykre doświadczenie. Ale ja też oglądam te vlogaski, słuchajcie, wasze. Już zaczynam się łapać na tym, że oglądam je nie po kolei. Bo na przykład jest tak, że oglądam jakiegoś vlogaska i zanim napiszę kilka słów komentarza, to się okazuje, że już kolejne są, wiecie, na, na górze. I strasznie się to wszystko miesza, ale, ale oglądanie ich to naprawdę jest niesamowita frajda. No i co? Otwieramy paczuszkę, nie? Nie będziemy przeciągać. Bo nie będziecie tu przychodzić, bo pomyślicie sobie, nie, po prostu u niej to film pół godziny. Ja już sobie popatrzyłam, gdzie stoi moja paczuszka w pudełeczku. Tak się chudo w tym pudełeczku już zrobiło, wiecie? Został mi ostatni rządek. Nie podoba mi się to. Dobra. To patrzymy, co mamy dzisiaj w pudełeczku. Jezu, nie wiem, skąd ta dziewczyna bierze te, yy, te torebeczki wszystkie. To się kupuje w sklepie? Znaczy, no pewnie się kupuje, tylko gdzie? Mega. Bania, co tam jest, jak myślisz?
Żelki.
Co ty z tymi żelkami, dziecko? Nie, tu jest przepiękna tasiemka do poduszeczek. Wow, ekstra. Naklejeczki. O, kominek. Zawsze taki chciałam mieć. Piękny, amerykański. Piękne. Super, dziękuję. Śliczne. Wiecie, ja mam tyle poduszeczek zaplanowanych do zrobienia, że to w ogóle mam takie marzenie, że tych poduszeczek będę miała dziesiątki. Myślałam, że będziesz klaskać. <laughs> Nie wiem dlaczego myślałam, że będziesz klaskać. Także super. Ostatnio kupiłam sobie tak, taką tasiemkę podobną, bo te kuleczki są troszeczkę większe, czarną. I super, że ją mam. Bardzo, bardzo dziękuję. To jest taka rzecz, która naprawdę zawsze się przydaje i nigdy jej mało. Dziękuję. No to co, słuchajcie. Ja na dzisiaj mam plan taki, że siądę teraz chyba trochę poszyć firanki. Tydzień temu Wam mówiłam, że poszyłam do tarasu, ale cały czas do wykusza są jeszcze nie uszyte, leżą porwane i czekają na to, żeby je naokoło poobszywać i zrobić taśmę. Więc ja na razie zajmę się tym. Zobaczymy, czy mi się to uda. Bo tak jak mówię, wychodzimy dzisiaj na osiemnastą na imieniny. Blania już tupie nóżkami, słuchajcie, nie może się doczekać, kiedy będzie montowała filmik. Mówi do mnie, wiesz, jakoś dzisiaj jestem zmęczona, nic mi się nie chce robić, ale już czekam, kiedy będę montować filmik, bo to to zawsze chce mi się robić, także normalnie piąteczka dla Blaneczki. No, no to trzymajcie się. Do zobaczenia jutro. Pa, pa.
Czemu akurat klaskać? Chciałam się napić wody!
Nie wiem, nie wiem, słuchaj, bo ja po prostu, bo ty tak wyskakujesz za tego telefonu i tak klaszczesz. I ty tak tą rękę podniosłeś, a ja tak...